Hej, z tej strony Leyla Vs M S P i w dzisiejszym odcinku będę prankować em, osoby piosenką Ava Max Sweet but Psycho. Mm, Więc to będzie polegać na tym, że tam kogoś znajdę z czatu, albo po prostu jakiegoś tam, jakąś znajomą lub znajomego, e, z którą pisałam i też tam jedną czy tam dwie osoby, z którymi nie pisałam, ale jesteśmy znajomymi. To będzie polegać na tym, że tam najpierw napiszę hej, co tam, co tam i potem zacznę tekst, em, no właśnie tej piosenki. Nie będę pisać całej tej piosenki, bo to będzie trwać za długo i to może, em, może być tak by, no, takie nudne ten filmik, dlatego mm, zrobię tam was, pokażę wam to w skrócie właśnie. Aha, i jeszcze coś. Jak wam się podoba ten look? Jeżeli e, wam się podoba lub chcecie takiego mieć, to chętnie możecie zobaczyć na moje looki, tam go stworzyłam przed chwilą. I wpadajcie też na mój, em, na moją grupę, na M S P. Ok, to nie będę już przedłużać i zaczynajmy. Mm, Wybrałam już osobę. Pierwsza osoba będzie taka jedna z naj, super ciastka em, osiem trzy dziewięć. Więc najpierw napiszemy hej, no i zaraz zaczniemy, żeby to nie było takie podejrzane. Więc no. Ciekawe, czy się kapniesz. A w ogóle pozdrawiam cię. No. Wszyscy, do wszystkich, których będę pisać, będę pozdrawiać oczywiście. Więc trochę poczekamy, aż odpiszę. Dobra, już odpisałam. Więc może powiem... Hmm, muszę coś ci wyznać. Muszę coś... Oj. Coś ci wyznać. I zaraz zacznę. <laughs> Dobra, ona nam już odpisała i mam też tekst tutaj właśnie w ręce. Więc pierwsze to będzie słodka, ale psychiczna, tylko trochę psychiczna. Okej, to będzie dobra. Będzie takie... No dobra, zaczynamy po prostu. Okej, napiszemy już słodka, ale psychiczna, tylko trochę psychiczna. Więc na razie się nie kapłam, więc piszę dalej. Mm. Oj. W nocy, w nocy krzyczy, krzyczy, Jo. Dobra, napisałam i wysyłamy. Nagrywasz pranka? Hehe. Zgadłam? Kurde. Dobra, piszemy po prostu dalej. Dobra. <clears throat> Pomożesz w pusterze? Nie no, ja tu nagrywam, a ty tutaj temat zmieniasz. Dobra, po prostu piszę dalej. <clears throat> Dobra, napisała tutaj dzięki za grafa, więc jak on, no. I tutaj napisałam następny tekst, ale chyba się kapnie, więc jak coś zaraz napiszę, no to ja napiszę, że to prank, no i że nagrywam. No trochę to krótko potrwało, no ale no cóż. Mam tu jeszcze, że nawet pół tekstu nie napisałam. To zaledwie, mm, nie wiem, bardzo mało. Okej, no dobra. Może zaraz je napiszę. Co wy o tym sądzicie? Dobra, jak odpiszę, no to no. To do was wrócę. Albo poszukam następnej ofiary. Napisałam paru osobom hej i teraz Pimpuśk. Um, ona odpisała najszybciej. Więc znowu napiszę to, co tej innej osobie, więc um, super ciastka osiem trzy dziewięć, czy jakoś tak. Więc no. Nie no, trochę inaczej to napisałam. Napisałam mu, muszę ci się zwierzyć, a tam do super ciastka napisałam, muszę ci coś wyznać. Ale no nie musi być tak samo. Ehm, tak długo jak jeszcze nie odpiszę, poszukam kogoś na ciast... Na ka... Kurde, na czatach. O, odpisała, no dobra. Jak się jeszcze raz zaczynało? Aha. O, co się stało? Ojej, chyba się martwi. Dobra, napisałam jej, no i szukamy następnej ofiary. Znaczy, tak, tak naprawdę to tylko osoby, no bo tak naprawdę to nic z tym innym osobom się nie dzieje. Ojeju, tekst mi się wyłączył. O, lagi. Nawet na tym tablecie mam lagi. A jedź. Dobra, odpisała nam, napisała, że ma pytanko, ale nie mogę ci niestety odpisywać, no bo na tym polega prank. Więc no. Zaraz zaraz wrócę. Już napisałam, ale chyba jak jej nie odpowiem na te jej pytanko, no to nie odpiszę, więc no. Oj. No i nawet mam lagi na klawiaturze.
Aha, i ten. Napisałam jeszcze do... Nie no, wymiana Unii. Dobra, zielonka. Mi chodzi tak naprawdę o pranka. Mm, ale no spoko. Pisałam jeszcze tutaj do... Do niej tutaj. Do ciebie, ale mi nic nie odpisałaś, więc no, muszę poczekać. O. No nie no. Czy ty mnie słuchasz? Chciała... Chciałam ci coś wyznać, wyznać, ale ty nie chcesz mnie słucha, słuchać. Smutna emotka. No dobra, no to napiszę do Zielonki, że muszę jej coś wyznać. Do Zielonka Buni... Nie pamiętam dalej. Ale dobra, no. Dobra. Pimpuś chce, żebym pisała do ciebie dalej. A do Zielonka Buni napisałam, że muszę jej coś wyznać. Tylko teraz nie wiem, do kogo dalej pisać. Um, słowa dalej, tylko gdzie pisałam. Um, tor pogubiona? He. Aha, miała być trochę. Trochę pogubiona. W nocy krzyczy, dobra. Nocy krzyczy. Dobra, więc tutaj napisałam do Zielonka Buni osiem i um, Pimpuśk mi odpisał. Um, I napisałam, dodałam do tego też, um, rozumiesz mnie? A ona tak. No dawaj. He. Słodka, ale psychiczna, tylko trochę psychiczna. Okej. Piszę po prostu um, i pod koniec odcinka jeszcze muszę no powiedzieć tej um, ciastka, ta tam super ciastka, um, że na, tak naprawdę to był prank, więc no. Więc no. Y, kurde, czemu ja to gadam? Wiecie co? Chyba już nie będę prankować Pimpuśk, ale pozdrawiam cię serdecznie na moim odcinku. Mua. I po prostu napiszę, że to jest prank. Dobra, napisałam Pimpuśk, it's a prank, you are na YouTube. Nie no, angielski to jest perfekto normalnie. Uczcie się ode mnie. Nie no, tylko tak napisałam, żeby trochę tam zrozumiała, bo może nie umie po angielsku. Więc oczywiście nic do ciebie. Nic do ciebie. W ogóle nic do ciebie. Jeżeli cię obraziłem, no to przepraszam. Okej. Okay. Um.
Napiszę tobie już tutaj, że, że ma rację, że, że masz rację. No kurde, nie napisałam tam trzech tam zdań, a ty już wszystko odgadłaś. Tak. Zgadłaś. To miał być prank. To miał... No dobra, Pimpuśk mi nie odpisuje, Zielonka Buni osiem też nie. Więc no, chyba kończę odcinek. Więc no. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, jeżeli chcecie więcej takich filmików. Następny odcinek będzie, jak pod tym filmikiem będą dziesięć łapek w górę. Piszcie też, um, z jaką piosenką mam robić te całe pranki. No i zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jesteś nowa lub nowy na tym kanale, żebyś nie przegapił, przegapiła więcej moich filmików. Więc bye!